Wraz z youtuberami zorganizowaliśmy konkurs na Gutnefa czarny laminat o wartości prawie 500 zł. Aby go wygrać, wystarczy, że zasubskrybujesz każdego twórcę oraz skomentujesz i zalajkujesz film, do którego link znajdziesz w opisie. Losowanie odbędzie się 28 lutego na kanale konkursowym. Powodzenia!
Siemano, jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ponownie jesteśmy na G4 Skinsie, mamy sobie do wydania 500 zł. Na sam start otworzymy sobie skrzyneczkę z nożami. Mam nadzieję, że jakiś fajny nożyk nam tu wyleci. No i mam nadzieję, że zrobimy fajny proficik na tym odcinku. No kurde, Shadow Daggery popiół. Strata 72 zł w sumie. Zostawimy, albo w sumie sprzedamy sobie, jak już kliknąłem. Otworzymy sobie te skrzynki tutaj Exclusive i Premium, bo ja wiem, że z tych skrzynek coś może mi polecieć. Zobaczymy sobie, co to będzie dokładnie. Czy coś dobrego, to tego nie wiem, ale zobaczymy. Exclusive daje nam Empressa, chyba dobrze. 37 zł jest na plus, więc zostawiamy. I skrzyneczka Premium, zobaczymy sobie, co nam teraz z niej wyleci. Czy coś dobrego, czy nie. Skrzyneczka Premium MK Asimov też jest dobrze. 44 zł na plus. No w sumie skoro tak nam dało, to otworzymy sobie jeszcze seta i dwa riche. Może teraz też nam się poszczęści. Otworzymy sobie na początek secika. Zobaczymy sobie, co nam leci z secika. A z seta dostajemy Skara 20 Cyrex, który daje nam 28 zł, czyli 45 straty. I dwa razy Richa bym tego otworzył za 110 zł. Zobaczymy sobie, czy coś dobrego z tego nam wyleci. Rich. I czy to jest... Kurde, już myślałem, że gucik. Ale nie jest źle w sumie, bo jedna skrzynka się zwróciła. Pójdziemy sobie na upgradera z tego, co tutaj mamy. Damy sobie tak. I damy sobie może na AWP Neo Noira. Przewiniemy sobie tak. I czy to siedzi? Siedzi. Let's go. Bardzo fajnie. Dobra, skoro mamy już tą AWP, to damy sobie te trzy tańsze skinki. To sobie damy na jeszcze mniej procent. Takiego Falciona Dopplera na przykład. Przewiniemy sobie tak. I to siedzi. Kurde, z drugiej strony by siadło chyba. No nie wiem, w każdym razie niestety nie siadło aktualnie. I to bym sobie też dał na takie low procent już maksymalnie co się da. Zobaczymy, czy teraz. No niestety Szkieleton Knife Safari Mesh nie siądzie. I to bym sobie jeszcze dał też na razy. Nie wiem, ile to jest razy, ale na 5% i to też nie siada. Więc to sobie zostawimy. Albo w sumie damy sobie kontrakt z tego. Damy sobie kontrakt, może koska. Jakaś emeczka, która jest warta aż 200 zł. Dobra, sprzedamy sobie ją. Ekwipunek, sprzedaj wszystkie 200. Mamy jeszcze 228, czyli możemy sobie otworzyć jeszcze dwie skrzynki premium. Dwie skrzynki premium, zobaczymy sobie, co nam teraz z tego wyleci. Czy to będzie coś dobrego, czy nie. No to jest MK Hyper Bestia i Dragon Fire, 147 zł straty.
No, nie zadowala mnie to, co się tutaj dzieje. Jest ledwo ponad 2,5 minuty odcinka, a ja już nie mam pieniędzy na G4 Skinsie. Jest jeszcze gorzej niż myślałem. Bardzo fajnie. To w sumie może AWP by dała. Jakaś fajna AWP by poleciała. 73 niestety mnie nie stać. Otworzę sobie 3 oczy. Kurde. Jest tak głupio zrobione, że jak ktoś wybierze sobie ilość 3, to już ta trójka mi się nie pokazuje i zawsze z automatu tam kliknę. I AWP dostajemy Mortisa i Wormgoda za 18 zł. Dobra. Nie wiem totalnie, co tutaj się dzieje. Dostałem jakąś naklejeczkę, która jest warta aż 17 zł. Damy sobie szybko dwa razy na 50%. A dobra, 45 mi się przewinął. Damy sobie tak. Pierwsze siedzi, więc let's go. Drugie teraz jeszcze sobie weźmiemy na 50. Teraz siądzie. Siedzi, let's go. I dobra, damy sobie jeszcze trzecie, żeby chociaż stówkę jeszcze mieć na jednego premiumka. Dobra. Siedzi? Siedzi, dobra. Kurde, nie wiem, czy dodać jeszcze na 75% na Chantigo Fire'a. Dobra, proszę. Dobra, let's go. 4 upgrade'y pod rząd siadły, więc trochę się odkuliśmy. Mam nadzieję, że teraz premium odda. No fajnie by było, gdyby premium oddał nam w tym momencie. No ale zobaczymy sobie. Zobaczymy sobie, co nam poleci z premiuma. Czy to będzie coś ciekawego? Empress? Lightning Strike? Dobra, Empress, może być. O, złoty 29 zysku, no dobra. No to nie jest fajnie, ale dobra. Lecimy sobie dalej, co teraz? Chantigo Fire za 65 zł. Mam nadzieję, że stać mnie jeszcze na skrzynkę set, która może nam da odkucie. Otworzymy sobie za fulla skrzynek, za 6,96 jeszcze coś otworzymy. Będziemy kończyć ten film, bo niestety nic nam nie siada. Dzisiaj? Tak jest. Dobra, 6,96 restricted i chyba już na nic więcej nie starczy. Idealnie starczy nam na milspeka jeszcze, dobra. Cyk. Milspec, proszę bardzo. Wyzerowane konto. Uuu, nawet profit, dobra. Kontrakt z tych trzech. Mamy sobie oczywiście upgrade na 5%. 9 zł. Więc ja Wam dziękuję za oglądanie. No i lekki niewypał w dzisiejszym filmie. Do usłyszenia jutro. Siemano.